Wiele lat temu pamiętam, że podchodziłem do filmu Testosteron, wówczas kultowej komedii. No i pamiętam, że jakoś się odbiłem od ściany, że ten y, film spod scenariusza Andrzeja Saramonowicza jakoś do mnie zupełnie nie przemówił. No i teraz zmierzyłem się ze sceniczną interpretacją tej historii. Nie pamiętam, na ile jest to wierne przeniesienie. Wiem, że znowu śmiałem się umiarkowanie często, ale przede wszystkim mam wrażenie, że ten tekst bardzo, bardzo brzydko się zestarzał. Powiedzmy sobie od razu, Testosteron w Teatrze Polskim w Bielsku-Białej w reżyserii Witolda Mazurkiewicza to spektakl rzetelny, uczciwy, po prostu no, na tyle, na ile tekst pozwala, to dobrze zrobiony. Aktorzy grają e, świetnie, dają z siebie wszystko. Reżyseria też jest dobra, jakoś tam ta historia się broni, toczy, to wszystko ma sens, to wszystko wynika jeden z drugiego. Jest taka odpowiednio dla komedii nie najmądrzejszych, <laughs> mówiąc szczerze, ale jednocześnie bardzo życiowych, podniesiona nieco temperatura gry, ale też nie jest to popadanie w jakiś obłęd, więc pytanie jest tylko jedno. Czy tego typu żarty Was bawią, czy tego typu żarty do Was przemawiają? Do mnie, mówiąc szczerze, niekoniecznie. Grupa ludzi zebrana na, grupa mężczyzn zebrana na nieudanym weselu, no i narzekająca, jako, jakie to kobiety są złe. Pada tam wiele tekstów, które uznałbym za seksistowsko niesmaczne. Ja wiem, że taki jest charakter tego, tego spektaklu, natomiast czy naprawdę aż tak i w takiej ilości? Czy naprawdę też musimy mówić o, o tym, że tu się pije, jak ktoś tam się chce napić wina, że tu się pije wódkę, bo to nie jest pedalska potańcówka? Ja mam wątpliwości co do tego języka, którym ta opowieść jest prowadzona. No okej, dyskusja na polskim weselu przy wódce może nie może być toczona innym językiem, ale chyba dzisiaj, mm, no nie, nie chcę powiedzieć, że to wygląda inaczej, tylko czy to nie powinno wyglądać inaczej. Może nie. Może to przerysowanie właśnie jest, to przerysowanie, które jest w tekście, jest właściwe, potrzebne i przez to, że je zobaczymy, to uwrażliwimy się na to, że tak mówić się nie powinno i że jest to trochę cringe'owe, no ale jakoś, jakoś ta argumentacja do mnie nie przemawia. Owszem, zaśmiałem się parę razy, część żartów bawiła mnie naprawdę szczerze.
Natomiast ja też nie do końca rozumiem, o, na przykład podział tego spektaklu. To znaczy pierwszy akt trwa chyba czterdzieści parę minut ze spektaklu, który no, trwa ponad dwie godziny. To ten podział z przerwą licząc jest, jest nierówny. Ja ten pierwszy akt się bardzo szybko skończył, tak widziałem też po publiczności, że była mocno zdziwiona. Natomiast o ile drugi akt się bardzo dobrze zaczął, bo ten pierwszy akt był taki przegadany, ten drugi akt się jakoś tak dobrze zaczął. Mówię, okej, dobra, wchodzimy, no o tyle już później ten drugi akt brnie w takie strony, w które ja nie do końca chcę wchodzić. Może narzekam, marudzę, ale, no ale tak jak mówię, z poczuciem, poczucie humoru to jest sprawa bardzo indywidualna. Każdy ma inne... Mm, sprawdźcie. Jeżeli nie przeszkadza Wam przeklinanie i seksistowski humor, bo tego jest tutaj naprawdę sporo, no to po prostu sprawdźcie, jak Waszym zdaniem broni się ta historia. Na pewno bronią się aktorzy, na pewno robią oni tutaj znakomitą robotę. Moim zdaniem chyba najlepszą robi Grzegorz Margas jako Tretyn. Ten jego taki intelektualna wyższość jest, jest świetna. Świetny jest Michał Czaderna w roli niedoszłego pana młodego. Znakomity jest Tomasz Lorek jako perkusista zespołu, w którym gra niedoszła panna młoda, no ale równie dobrze sprawdza się Piotr Gajos, sprawdza się Mateusz Wojtasiński, Sławomir Miska, który chyba jako kelner ma no takie najgłupsze, najbardziej prymitywne też teksty, no też jest w tej roli swojej, robi co może i wywiązuje się z niej, i wywiązuje się z niej po prostu dobrze. No i jest jeszcze senior rodu, czyli Grzegorz Sikora i chyba tutaj najmocniej ta rola jest przerysowana. Tu chyba na, przynajmniej w tej początkowej części imprezy w konkursie na najbardziej głupie teksty może <laughs> rywalizować z kelnerem, czy głupie w takie w sensie najbardziej, najbardziej chamskie, wulgarne, agresywne. Natomiast no także grają ci wszyscy aktorzy na dobrym poziomie, wykonują też wspólnie radośnie kawałek muzyki disco polo i to chyba tak jak disco polo do mnie nie trafia, tak humor tego spektaklu też niekoniecznie do mnie trafia, no ale, ale nie musi. Jeżeli jesteście fanami filmu, to, to powinna się Wam ta historia, ta historia spodobać, więc, więc sprawdźcie po prostu. Z komediami, no to jest tutaj, to jest tutaj troszkę, troszkę loteria, także dajcie znać w komentarzu, czy Was taki humor bawi, czy też macie tak jak ja, że w ogóle bawi Was coraz mniej rzeczy, a rzeczy, które z założenia mają być śmieszne, często Was nie bawią, nie śmieszą, bo tutaj naprawdę teatr się tak solidnie zarykiwał, zwłaszcza w drugim akcie.
A ja tak już niekoniecznie. Yy, warto docenić także scenografię domu weselnego, za którą odpowiada Damian Styrna. Bardzo takie, no, weselne, porządne kostiumy Katarzyny Paciorek. Układ choreograficzny Katarzyna Zielonka tutaj przygotowała. Bardzo dobrze się ten układ na zakończenie ogląda. Może też z taką ulgą, że już dobrnęliśmy do końca. To jest właśnie moje zdanie o testosteronie. Czekam na Wasze komentarze, na Wasze zdanie o tym spektaklu albo o filmie. Jeśli spektaklu ktoś nie oglądał, jak go, jeżeli oglądaliście go niedawno, jak go oceniacie albo jak go wspominacie sprzed tych wielu lat, kiedy miał premierę. Zapraszam do oglądania kolejnych recenzji, zapraszam na moją stronę internetową, Facebooka, Instagrama, YouTube'a. Jeżeli macie ochotę, to także do Buy Coffee, by postawić mi wirtualną kawę. Może być ona weselna. Jarosław Ciszek, kulturalny konferansjer. Dzięki serdeczne za uwagę.